Początkowo, poznając trio naszych głównych bohaterów, wszyscy myśleli, że to będzie kolejna piękna historia usłana różami. Beztroskość nauki pod czujnym okiem Gojo Satoru sprawiała, że każdy mógł rozwijać się w swoim zakresie, a w razie czego nowi adepci sztuki jujutsu zawsze mieli nad sobą opokę w postaci najsilniejszego czarownika w historii. Albo przynajmniej tak mogło nam się wydawać. Jak zdążyliśmy się przekonać, ani Gojo Satoru nie był najsilniejszy, ani nawet gdy Sukuna nie był w pełni sił, to uhonorowany nie był w stanie przewidzieć tego, co wydarzy się w Shibuyi. Chodzi mi oczywiście tutaj o Kenjaku i spółkę. Jujutsu Kaisen posiada naprawdę wiele zapożyczeń z innych anime, a w tym również i z Naruto, gdzie model protagonistów jest niemalże taki sam. Chodzi tu oczywiście o uzupełniające się trio, które mogliśmy jeszcze widzieć na przykład w Shingeki no Kyojin. Biorąc to pod uwagę, śmiało możemy zaznaczyć, że Itadori to Naruto, Nobara to Sakura, a Megumi to oczywiście Sasuke. Dokładnie nad tą ostatnią postacią się dzisiaj skupimy, bo jak się okazuje, to właśnie od niej będą zależały następne losy uniwersum Jujutsu Kaisen. Mam wrażenie, że od samego początku Jujutsu nie skupiało się tak naprawdę na żadnej konkretnej postaci, tylko żonglowało akurat tym, na kogo mamy zwrócić uwagę. Niemniej jednak czas mijał, a my mieliśmy okazję zostać świadkami jednego z najciekawszych zwrotów akcji w historii anime. To właśnie ten niepozorny Megumi Fushiguro, a raczej jego umiejętność aktywna, stała się kluczem do tego, aby nie tylko najsilniejszy czarownik powrócił do tego świata, ale i zdobył wszelkie narzędzia do tego, aby pozbyć się pretendenta do tego tytułu. Tak, chodzi mi oczywiście o Gojo Satoru. Cóż, nie możemy śmiało stwierdzić, że już w tamtym momencie perła klanu Zenin pragnęła, aby doszło do podobnych wydarzeń, ale jeśli tylko weźmiemy pod uwagę, że cała historia ponownie zatacza koło, to co może się dalej wydarzyć? Zaznaczam to dlatego, że już wcześniej podobne okoliczności spotkały trójkę przyjaciół tylko dwanaście lat temu. Chodzi mi oczywiście o trio Gojo, Shoko i Suguru. Każdy odpowiednik zgadza się tutaj ze swoimi następcami, a przecież pamiętamy, co stało się z Suguru Geto, a raczej z tym, jak został sprowadzony na złą ścieżkę. Mówię o tym dlatego, że Megumiego spotkała dokładnie ta sama sytuacja, mimo tego, że był niezmiernie utalentowany, to przed nim stał ktoś silniejszy i nawet wliczając w to sumowaną siłę dwójki bohaterów, jeden z nich stracił tak naprawdę wszystko, na czym mu zależało.
To widzieliśmy wcześniej już w tym samym uniwersum, a w drugim, czyli oczywiście w tym Naruto, możemy zobaczyć, że jeden z utalentowanej dwójki pójdzie po prostu swoją ścieżką i finalnie będzie kierowała nim po prostu mściwość. W tym wypadku były to struktury klanu, Toji, Tsumiki czy finalnie potyczka z sensejem. No i to są rzeczy, które nie jednej osobie na świecie mogłyby spędzać sen z powiek, a przecież Megumi stracił to wszystko. Nasz bohater idzie dokładnie tą samą drogą co regent Geto i wszystko wskazuje na to, jakby cały wszechświat zmówił się przeciwko niemu. Większość z was nie wierzyła w to, że ten intrygujący bohater jest w stanie powrócić, ale jak się okazuje, te wszystkie teorie o rozdzielaniu dwóch terytorium miały sens. Aktualnie uczniowie posiadają parę narzędzi pomagających przy oddzieleniu Sukuny od Megumiego. Tylko co z tego, skoro gdy tylko spotkał się on z Itadorim, to po użyciu umiejętności Hany po prostu nie wyraził żadnej chęci do pomocy w pokonaniu króla Ery Heian. Tutaj pojawia się mnóstwo niewiadomych. Tak, oczywiście oglądanie Yorozu w formie Tsumiki czy przejęcie na siebie trzech domen Gojo to nie jest coś, obok czego da się przejść obojętnie, ale w tym momencie jest on jedyną deską ratunku dla całej obsady bohaterów. Czemu ująłem to właśnie w taki sposób? Cóż, dlatego, że to właśnie ta postać odziedziczyła po Kenjaku zdolność aktywowania fuzji Tengena. Nie, nie Sukuna, nie Uraume, tylko właśnie Megumi Fushiguro został wymieniony przez tego duszka od nowych zasad w grach Kenjaku. Czyżby za pośrednictwem konkretnych technik właśnie Kenny wyperswadował dawnemu adeptowi swój cel? A może to naprawdę wygląda w ten sposób, że gdyby nie Megumi, to Ryomen Sukuna zwyczajnie by nie istniał? Bardzo ciężko stwierdzić, a to głównie dlatego, że nawet mimo podbramkowej sytuacji króla wiemy, że trzyma on przynajmniej parę asów w rękawie. Patrząc na to z tej strony, nie mógłby on przecież być zależny od dawnego naczynia, prawda? Ktoś na innej platformie bardzo trafnie zaznaczył, że Megumi może zwyczajnie przyjąć tezę, że nie warto trudzić się o świat, w którym natura energii jujutsu zawsze będzie stała w kontrze wobec normalnych ludzi, więc być może dopuszczenie do fuzji będzie najlepszym wyjściem, takim trochę fatalistycznym rozwiązaniem podbramkowej sytuacji. Przecież gdyby było inaczej, to ktoś inny dostałby pozwolenie aktywacji tego eventu. Pomijam już fakt, że to właśnie ten zdystansowany jegomość jest jedynym sposobem na przedwczesne pokonanie Sukuny. Aktualnie Uraume zaznaczyła, że król właśnie stoi przed momentem wzmocnienia, więc najprostsza droga, jaka może doprowadzić do zwycięstwa Sojuszu Czarowników, to dalsze przepchnięcie rezerw C E Sukuny i pozbawienie go drugiego terytorium, które jest depozytem kolejnych zdolności i ostatecznie planem B.
Jak do tego może dojść? Cóż, to wydaje się akurat proste. Yuta po użyciu R C T powinien ponownie zmaksymalizować output drabiny Jakuba. Yuji powinien dwukrotnie trafić swojego adwersarza, a Maki, no cóż, ma, wydaje się, wszystkie narzędzia do tego, aby powstrzymać regenerację C E Sukuny. Łącząc to ze sobą i dodając Hakariego, który jest tam gdzieś w pobliżu, Sukuna naprawdę jest do pokonania, ale najpierw przyzwolenie na to musiałby wydać sam Fushiguro. Gdyby w tak kluczowym, finalnym momencie zdecydował się zrobić cokolwiek innego, to chyba śmiało można powiedzieć, że pochlebna opinia całego fandomu powinna po prostu zmienić swój kurs, bo teraz wszystko leży w rękach jednego człowieka. Gege Akutami zaznaczył na początku swojego dzieła, że jest parę możliwych rozwiązań całego uniwersum Jujutsu Kaisen. Jednym z nich jest właśnie sojusz nowych uczniów, którzy mogą stanowić taką siłę, jaka kiedyś była reprezentowana przez erę Heian. No i cóż możemy powiedzieć? Przecież teraz każdy jest już na swoim miejscu. Wiadomo, Uraume nadal zajmuje Hakariego, ale gdyby on tylko dołączył i cały czas zmniejszano by rezerwy C E Sukuny, to przecież wiemy już od przynajmniej siedemdziesięciu chapterów od gierek Kenjaku, że gdy tylko dojdzie do wyzerowania tej energii albo wyzbycia się własnych terytoriów, no to dochodzi po prostu do, w cudzysłowie, końca danego czarownika, tak? Bo chyba w ten sposób możemy to ująć, no i to była jedna z zasad gierek. Powiem tak, wedle tych mitologicznych przekazów Sukuny była to postać, która mogła mieć od trzech metrów, czyli tak jak ma teraz, do pięćdziesięciu czterech, czyli mniej więcej tyle, ile prawdopodobnie mogłaby mieć w trakcie fuzji. Teraz Sukuna jest przed jakimś wielkim power-upem i nie ma chyba innego rozwiązania, innego remedium na tą sprawę, jak właśnie Megumi Fushiguro. Choso przyszedł pomóc i Itadori ma teraz wszelkie narzędzia do tego, aby ponownie się tam dostać, tylko potrzebuje po prostu więcej czasu, aby z nim porozmawiać, bo jeśli faktycznie Kenjaku przeznaczył swoje cele właśnie takiej osobie, jaką jest Megumi Fushiguro, to coś tutaj może być na rzeczy. Ja boję się po prostu, że został już wcześniej przekonany do tego, aby przejść na stronę, na tą chyba złą stronę, tak to można nazwać. No i w takim razie zakończenie Jujutsu Kaisen zostanie przekazane o kolejne parę miesięcy do przodu. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. To jest taki mój zbiór przemyśleń i mam nadzieję, że... Znaczy wydaje mi się, że są bardzo trafne, tak jak kiedyś ta teoria właśnie o terytorium. No i cóż, słyszymy się już jutro w kolejnym odcinku z Jujutsu Kaisen.